Cześć, siemanko, z tej strony nie kto inny jak Kibic O R P i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, jak już widzicie po tytule, będzie kolejna symulacja, tym razem symulacja fazy grupowej do Ligi Europy. E, wczoraj pojawił się na moim kanale film z symulacji, tylko że z Ligi Mistrzów, także kto jeszcze nie widział, to tam odsyłam do poprzedniego filmu. A jeśli chodzi o właśnie losowanie Ligi Mistrzów, to wczoraj można wyróżnić dwie ciekawe pary. No naprawdę będą hity. Barcelona Bayern czy P S G City. Także mega pojedynki. A dzisiaj już przechodzimy do symulacji Ligi Europy, które losowanie odbędzie się o dwunastej, a więc za niecałą godzinkę, bo ten film wam pewnie wrzucę koło dwunastej. Także losowanie będzie po dwunastej. No właśnie tak na szybko nagrałem to, bo pewnie bym nie nagrywał tej symulacji, gdyby nie to, że Legia Warszawa awansowała wczoraj ze Slavią Praga, wygrała dwa do jednego, a w pierwszym meczu było dwa do dwóch, a więc mm, właśnie Legia pokonała Slawię i przez to postanowiłem nagrać tą symulację. Także lecimy w sumie z symulacją. Mamy pierwszy koszyk. Ok. Tu jest taka symulacja, że przydzielamy po kolei drużyny z pierwszego koszyka. Teraz lecimy z drugim. Jeszcze można powiedzieć, że Legia wczoraj miała duże, dużo szczęścia, bo cały mecz grała w przewadze jednego zawodnika, ale to też trzeba wykorzystać i nie było łatwo, bo już przegrywała jeden do zera, ale Emreli dwie bramki, no i pięknie. I mamy to, czego chcieliśmy. Szkoda trochę Rakowa, bo przegrał z Gentem trzy do zera, ale i tak wielkie brawa dla Częstochowian za walkę, że w ogóle dotarli do czwartej rundy eliminacji do Conference League. Ale ja już tutaj nie będę przedłużał. Lecimy z tym losowaniem. Ogólnie no jestem ciekawy, na kogo Legia trafi w tym losowaniu, w tej symulacji, ale też w tym prawdziwym. Oczywiście najbardziej. No są tu renomowane drużyny jak Napoli, Lazio, czy nie wiem, P S V. Jest też West Ham. Także mocne drużyny tutaj. Legia będzie miała na pewno ciężkie zadanie, na kogo by nie trafiła. Oczywiście Legia jest w czwartym koszyku. Tak to na razie się prezentuje. Zaraz przeczytam wszystkie grupy.
I mamy Legię, mamy Legię i Legia do jakiej grupy? Do Legia do jakiej grupy? Do grupy B! No nie jest to łatwa grupa, ale fajna, fajna grupa. Z West Hamem Łukasza Fabiańskiego, z Rangersami, a więc B, Legia tutaj ma jakby rachunki do wyrównania za tam eliminację, gdzie tam przegrała wtedy jeden do zera w dwumeczu bodajże. No fajne losowanie. Zobaczymy za godzinkę, za, za godzinkę jak to nagrywam, bo, bo wy ten film pewnie wstawię około dwunastej, bo okej, dobra. Mamy te grupy, a więc tak, w grupie A Monaco, Lokomotiv, Real Sociedad i Sturm Graz z Austrii. No i ta grupa B z Legią, West Hamem, Rangers i Bragą z Portugalii. Grupa C na pewno ciekawa, Napoli, Gent, Genk, Sparta Praga i Ferencvaros. Grupa D Leverkusen, P S V, Fenerbahce i Midtjylland. Grupa E Lazio, Crvena Zvezda, Betis, Rapid Wiedeń. Grupa, grupa F, no myślę, że szczerze najmocniejsza z tych wszystkich, bo tu mamy Lyon, Le-, Leicester, Ludogorec i Antwerp z Belgii. Grupa G, Olympiakos Frankfurt, Marsylia, Brøndby, też ciekawa grupa, taka wyrównana. I grupa H, ostatnia, Dinamo Zagrzeb, Celtic Glasgow, Spartak Moskwa i Galatasaray. A więc to by było na tyle w tej symulacji. I w sumie mam nadzieję, że Wam film się spodobał i trzymajcie się do następnego.